Jesteśmy siedmioosobowym zespołem psychologów, pedagogów i terapeutów, którzy założyli pierwszą w Polsce spółdzielnię socjalną Plan B, która działa w obszarze ochrony zdrowia. Przedsięwzięcie to było możliwe dzięki pozyskaniu funduszy z Europejskiego Wsparcia Społecznego i Stowarzyszenie Wsparcia Społecznego JaTyMY.
Generalnie większość z członków, członkiń naszej spółdzielni jest zaangażowana w działania społeczne na różnych polach, więc jakby taką naturalną konsekwencją było to, że stworzyliśmy spółdzielnię, że właśnie podmiot ekonomii społecznej, a nie firmę.
Więc oprócz zysku także będziemy działalność prowadzić prospołeczną, czyli planujemy cykl warsztatów dla osób niepełnosprawnych, dla osób bezrobotnych, z jakichś powodów mających problemy, żeby utrzymać się w sferze społecznej i funkcjonować skutecznie.
My jesteśmy teraz na etapie otwarcia poradni zdrowia psychicznego, Centrum eos. Centrum Zdrowia Psychicznego eos będzie się dokładnie nazywała. W ciągu półtora miesiąca wystartujemy z poradnią. I tutaj jest tak, że będzie ten obszar stacjonarny, czyli porady na miejscu w gabinetach, ale też bardzo chcemy promować porady online i porady z dojazdem do pacjenta, bo jest też w naszym zespole osoba niepełnosprawna, jakby też nam bardzo pokazuje, że ten obszar nie jest taki wykorzystany i dlatego chcemy też dojeżdżać do osób z jakichś przyczyn, które nie mogą albo nie chcą przyjść na miejsce do poradni. No i też poradnictwo online z takim wskazaniem na osoby, które wyemigrowały, nie są w stanie dojechać do Polski na poradę, a jakby ze względu na barierę językową nie za bardzo mogą skorzystać z porady na miejscu, prawda?
No i teraz jesteśmy w trakcie dosyć czasem trudnych, czasem łatwiejszych zadań, aby otworzyć spółdzielnię.
Reklamujemy jakby i całą otoczkę robimy, aby ludzie się dowiedzieli o tym, że już mamy swoje usługi mobilne w zakresie właśnie porady psychologicznej, pedagogicznej. Na ten moment też opracowujemy ofertę dla szkół i przedszkoli takich zajęć psychoedukacyjnych. Zbieramy jakby też powoli informacje, jakie jest zapotrzebowanie na zajęcia warsztatowe, właśnie psychoedukacyjne, czego ludzie oczekują. Jakby badamy rynek i chcemy się do niego dostosować, aby być jak najbardziej elastycznym na tym rynku, ponieważ no to są umiejętności miękkie, czasami właśnie polegające na wsparciu osób i jakby chcemy się wpasować w ten rynek w 100%.
No, na razie jesteśmy w fazie organizacji. Czy mamy pierwsze takie wstępne propozycje, właśnie składamy oferty do przedszkoli i do placówek oświatowych, także mam nadzieję, że to niebawem już po nowym roku się rozpocznie. Także na razie się reklamujemy, ogłaszamy, tworzymy ofertę, tworzymy portal i remontujemy lokal.
Lokal to jest bardzo ważne miejsce dla każdej organizacji. Nasz lokal udało nam się w procesie przetargu wygrać w Urzędzie Miasta. Także bardzo się cieszymy, że właśnie to jest właściwie taki nasz pierwszy sukces jako organizacji. Lokal spełnia nasze oczekiwania i myślę, że dzięki niemu będziemy mogli rozwijać skrzydła.
Coworking specjalistyczny, czyli wynajem naszych gabinetów dla innych specjalistów. Głównie jest to oferta kierowana do osób młodych, takich jak my, których nie stać na ten moment, aby wynająć własny gabinet, tak? Bo jest to jednak drogie, z tego co nawet orientowałyśmy się tutaj na łódzkim rynku. A jest to fajna alternatywa, bo jeżeli ktoś ma trzech, czterech pacjentów, to przychodzi sobie na te 3-4 godziny w tygodniu i płaci małe relatywnie pieniądze, a ma możliwość pracy w zawodzie.
Zapraszamy serdecznie wszystkie osoby, które potrzebują wsparcia kompleksowego z pełnym zaufaniem i wsparciem w zakresie psychologii, wsparcia psychologiczno-pedagogicznego, a także młodych specjalistów, którzy chcą rozpocząć swoją karierę zawodową, rozwój zawodowy i wejść na rynek pracy.
Mogę powiedzieć, że już śmiało można korzystać z naszych usług poprzez tą ofertę dojazdu do klienta, pacjenta, jak również poprzez Skype'a, a w lutym już zapraszamy też na warsztaty psychoedukacyjne i do kontaktu z nami.